I znowu lot nie żyje? Boję się, co to może być. Sprawdzamy. Okej. To, to nam się na pewno przyda. Skrzynkę tu zostawić, czy nie? A wezmę. Akcent nie żyje, więc no. Tu nie zrobimy żadnego tego pomnika albo coś, bo no co nas atakował, no. Chleb to jeszcze spoko. Idziemy tu, aby to nie była wyspa. Ale to inaczej to będzie wyspa, to spoko, bo to takie wielkie imperium jakby nasze będzie. Ale nie, nie wyspa. Hm. Aby mogła być taka wielka wyspa. I ruiny portalu. Ta wioska? To są jakieś ruiny. Może będzie grób tego. Akselota tam. Co tu będzie? Ej, skrzynkę też wezmę. Okej, siekera. To się może też przyda. To już nie, ale to... Bo są te zniszczone są. A. Aha, no to tak musimy wziąć. To jest też tam, okej, ale... Mamy zamiar mieć psa, na pewno będziemy mieli tu. Ej, to nie jest ten, to powinno być pod wodą. I mamy kilof? Nie. Ale staram się, że to będzie tu. Nie. Tu, dobra, skoczę tam. Okej, więc... Tak, mam. No, to było tu pod wodą. Jakby. O, no i tu będzie miejsce na razie. Normalna siekiera, więc dobrze. To i...
Sianko, węgiel i to. Tylko wiecie co, ja bym jednak to, tu, tu, tu. I zrobimy to wolne. Ja akurat nigdzie nie idziemy, bo może umrzemy jak zwykle. Lub gdzieś tam wstępnie. Tam jest woda. Nie. Ale my często tu... My się tu prześpimy. Tylko jeszcze tu, nie chcę marnować tego, aby tu nie było wody. Dobra. Tu nas byśmy mogli spać pod skrzynką, ale ja wolę jednak. O tu. Tutaj już wyrównajmy. Skrzynkę bierzemy. To był zły pomysł chyba. Nie. Nie mam żadnych tych, nie, ale mam piasło. Czyli... I jest. Dobra. Możemy, możemy. No i reklama. Piszcie, czy jakiś horror, horrorek, czy chcecie. No. Jest piękny dzwonek. Link, dobra. Tylko no, to jeszcze będziemy, to zamkniemy. A, okej. To żółw, nie. Aha, ząbek. Dobra, idziemy tam. W góry, Mazury. Mieliśmy farta w ogóle. Może coś dzięki górom znajdziemy coś. I tu widzę las. Tutaj jeszcze musimy. Dynia. Widzicie? Dynia. Więc będziemy szli tą krawędzią.
Lama jest ładna. No i teraz widać lepiej to. Ale my musimy to zrobić na sam początek mały crafting. O! Mamy. Już pochodnie. Więc zamiast tych patyków z przodu weźmiemy sobie to, bo temu lepiej ufam, wiecie. Cześć, lamusie. My tylko zabijamy yy, yy, zombiaki, te inne potwory i krowiek. Nie będzie jedzenia, ale na razie mamy, więc chcesz trochę amu, amu bo... Nie, nie wziąłem, dobra, chodź, masz. No, szkoda, że nie masz powiedzieć drugiej. Byś miała dzidziusia. No, no to pa. Uuu. Nie lubię w tej grze kró- królików. Królików nienawidzę. Kozy coś nie atakują, bo kiedyś próbowałem, biłem. I one nie... <gasps> Małe koziątko, jeszcze różków nie ma. O, one też jedzą to? Czekaj, chyba tak. Hm. Dobra. Tak, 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 tak. Yy, tak. Dobra. Wbijemy tam na luzie, patrz ta. I tu pod góreczkę. Żegnajcie, kuski. O, widzieliście? Widzieliście, jak ta koza zniknęła? Mała została sama. Dobra, muszę tutaj trochę się zbliżyć, bo wioska może być niedaleko. Skala żelaza chłop nie to, ale... O, kolejna lama. Możecie pisać, co za zwierzę mam. No złapać tak jakby, żeby mieć. Jest wioska. My w niej nie zamieszkamy, ale drewno na pewno pozabieramy z niej i wszystkie domki zobaczymy. A kradniemy tą wioskę na pewno. Hmm. Fajnie by było, jakby były dwa kowale. Pamiętacie, chyba nie pamiętam, to był drugi lub trzeci odcinek, gdzie były dwa kowale w wiosce. No to nas był piąty odcinek. Ale bardziej to chyba ten czwarty, a widzę, że ta wioska jest wielka.
Mhm, więc zaczynamy od tego. Widzę, że jeszcze jest ten domek, gdzie można znaleźć. Dobra, jakbym chciał żółte łóżko, to bym chciał, ale dostaliśmy białe, więc nie będziemy zamieniać. Jest pierwsza skrzynka. Więc z tego mamy tyle. A kwiatka możemy dać nawet... Uuu, dobra, wszystko będzie widać, tak? Nie potem ten. Tam jest coś? Nie, ale siano też pozbieramy. Mały kociak. Tu nie będzie skrzynek. Nie. On, on chyba kwiaty lubi, nie? Głupek. Tam jest reszta, więc zanim tam pójdziemy, to wiedziałem, wiedziałem po prostu. Odsuń się młody, bo coś ci się stanie. Resztę mi zostawię, bo tam na górze może coś będzie lepszego. Ale no jak dzwoni z, z, zaginie, no to chyba się nie. Tylko nie wiem, czy on wypadnie. Jak nie wypadnie, to jestem głupkiem. No i nie jestem. No i tak jestem po co. Zamiast kilów jakieś zrobić, to ja... No to są chyba trzy domy. Stawiam, że będą trzy lub dwa. Te dwa tutaj są. No i dalej będziemy szli tymi górami, tylko już nie tamtymi, tylko tymi. Co tutaj są? Jak to w ogóle będą jakieś wielkie góry? W tym domu może być tylko jedno. No właśnie.
Mam nawet filmik. Wysłał mi z konewki i podświetlił tak? Jedzie należąco i napisał mi jeszcze yy, jadą ze mną dwie, pa- jadą ze mną dwie panie, one są w gorszym stanie niż ja.
Dwa. Dobra.
Wiedziałam odruchowo, że w gorszym stanie niż ja. One się
Kompas, dobra, git. Zabierzemy. I nie zapomnijmy o... Dawaj, dawaj, zapier... Dzikaj, dzikaj. Zapierdzikaj, no.
On zaufał lekarzowi.
Ja w Minecrafcie lubię siekiery, dlatego z siekierą chodzę. Lubię te, no takie lubię z kamienia. Takie lubię siekierki właśnie. I tu dynię, no właśnie. <laughs>
To pani w głowie ma cały czas.
Jak ja są dynie, to niedaleko musi być gdzieś lawa. Dobra. No i jedna w drugiej. No jak mówiłem, lawa zawsze musi być gdzieś niedaleko dynia, no bo koło wioski. Czy ja właśnie, że wykrakał koło wioski? Nie, nie będę stąd skakał. Ani stąd, ale stąd. Jest mordy. Mordy skoczyłem. <laughs> Ale nie z tej samej góry. No nie. Biedne wioski będą okradnięte. Tam jest jeden domek, więc nuda. Na dole jest ich pełno. No też są dynie, aha. No zaraz znajdziemy może ten, opuszczoną wioskę. No idziemy. O, to jeszcze kukaniemy. Tak, reklama. Eee. Wyłaź, no. Muszę to wziąć. Wziąłem? Albo nie. Pusta. O, ta. No to jest pusta, bo widziałem, to też jest pusta. Biednej wioski. Tu musi być coś. No i jest pusto. I mi tego dzwonu nie biorę. Aha. Dobra, idziemy. Biedna wioska. Biedniejsza od tamtej, bo tamta też miała.
Ja tą serię niszczę po prostu, nie?
Do dziś przebiega ona przez budynek.
Widzieliście, jak byłem?
Ostatecznie zostałem wprowadzony do
Żelazo jest, dobra. Jest, jest, jest. Jak my tam wrócimy? Tak, na początek to tu połóżmy crafting.
Wtedy, kiedy został notarialny
Raz, dwa, trzy, cztery.
możliwość korzystania terenu, który został zabudowany moim budynkiem.
Tutaj już nie będziemy przypalać tego.
Zgodnie z aktem notarialnym pana Piotra Może nie, ale dlaczego to zrobiła? No nie bardzo, bo jak sobie pan wyobrazić, że za budynkiem jest stał?
No przecież tu nie ma potworów.
Przysługujący mi praw jako właściciela. Obecnie Urząd Miasta zamurował bramę
I wykrakałem.
naszego osiedla. Uważam, że to jest zrobione specjalnie, żeby wymusić wszelką komunikację wszelką przez budynek.
Nie możemy nic zrobić. To jest
To jest wejście przede wszystkim.
Co?
To jest wejście do domu. Może niedługo się okaże, że nie będę mogła wejść do własnego mieszkania.
Zaporę postawiłem żeby gwarancję nieprzejeżdżania, którą dał mi burmistrz miasta, był postawiony znak drogowy przed budynkiem. Jest podłożonej funkcji zabezpieczającej przejeżdżanie. Sprawa trafiła do sądu. Biegły stwierdził, że przejazd samochodów bramą spowoduje zapadnięcie się piwnicy. W efekcie cały budynek może się zawalić. Dlatego pan Paweł zablokował przejazd, czym naraził się urzędnikom i sąsiadce. Nikt z lubańskiego magistratu nie zgodził się na wystąpienie przed naszą kamerą.
W tym powództwie chodziło o przymuszenie pana Bartolewskiego do rozebrania podpiwniczenia dziury.
Nie, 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 nie. On nas zabije.
Za każdym razem usiłowałem e, zgłaszać Bronić i udzielać informacji, że nie można
Dobra, robię dziurę, się tam
Nie wytrzyma
spać pójdę.
jednej doby.
Nie możemy się skupić na rozwoju firmy, tylko skupiamy się na sprawach.
Jeden z urzędników został piętnaście sekund, jak i swoje wcześniejsze błędy, ale ten lotnisko, który jest bardzo uratowany. Liczmy zawiniło.
Idziemy spać. A to z tym drzewem, co to było? Zaskoczyłam, ale spadłam.
To, co przewiduje wielką bo powoduje katastrofę budowlaną. A jutro u nas kilkuletnia walka z kanalizacją, która wybija i zalewa dom. Do zobaczenia.
Dobra, idę. Nie do szkieleta. W las sosnowy iść? Ten w las? Ten tu? A może pierwsza wioska będzie?
Jak milion z jasnego nieba.
Dobra, jagódki zostawimy dla innych zwierzątek.
Dzisiaj o dwudziestej.
Gdzie jesteś, kochanie? Przyłapałem cię. Nie ukrywasz się z tego. Ja ustalam zasady, rozumiesz?
Czasem trzeba ratować to, co najważniejsze. Jennifer Lopez postanawia walczyć o godność i życie.
Tamta klasa to nie morderca.
dwa tysiące dwadzieścia dwa Świętowania! Śląskiego na żywo wystąpią Michał Szpak, Nelly, Olivia Adams i wielu innych. Sylwestrowa noc w Od dwudziestej w Polsacie.
Co się proszę, to śmieje.
Dzień dobry, co dla Państwa?
Podwójny cheeseburger, hamburger z bekonem, trzy razy frytki, lody waniliowe i napoje gazowane.
To ja powtórzę. Otyłość, cukrzyca, trzy nadciśnienia, rak jelita grubego i brak kondycji.
Brak ruchu i zła dieta powodują otyłość, która jest przyczyną wielu groźnych chorób.
Czy potwierdza Pan zamówienie?
Masz rację, nie
Uuu.
Niższe ceny paliwa.
Zniesienie akcyzy i obniżenie stawki V A T na energię elektryczną. Obniżenie stawki V A T na gaz ziemny i ogrzewanie z ziemi. Dodatek osłonowy w wysokości od czterystu do ponad tysiąca czterystu złotych. Rządowa tarcza
Znowu wioska S, a to nie ta sama?
Polskie rodziny. Obniżamy podatki.
Nie, no tu nie ma góry. To już trzecia wioska napotkana. Aby była bogatsza ten, tych dwóch.
Sponsor.
Jakby miała kowala, to by była już najbogatsza. Chyba ma.
Udzielającego pożyczek przez internet. Lendo. Sponsorem programu.
Dobra, zaczniemy odtąd i potem będziemy się ten las sosnowy. No nie wiem, jak on się nazywa ten. Jest kowal, ale najpierw tu, bo to nie jest. Drzewo nam nie jest potrzebne, ale zrobię to, to.
Szczęśliwa Tomasz zgodził się zamieszkać u swojej ukochanej.
Jutro Sylwestra?
Obawiałam się zamieszkać
No.
poważny związek. Wiedziałam jednak, że Matonka zawsze delikatna.
Dobra, jest wszystko.
Bardzo zakłopotany z partnerem i
Elo, mordeczko. I, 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 i. Dobra. No.
Tomasz od chirurgii plastycznej to profesjonalny masażysta.
Nowych masaży.
Masaże Tomka były cudowne.
A co jeszcze to moje?
Sprawiały, że było przyjemnie.
Co i?
Co prawda byłam zazdrosna,
Moje to krówka. Mm, to tak samo biorę.
Masażu biorę na recepcji
No moje.
Powstanie
Swojej serii intymnych. Wideo
Byłam tak zszokowana, że niemal natychmiast uciekłam z salonu.
O, teraz będzie dobre.
Nie mogłam Tomasz może molestować swoje klientki.
Fatalna sytuacja. Przez jakieś głupie nieporozumienie zresztą ja to
No, mamy, mamy.
Tomasz postanawia wyjaśnić Helenie niezręczne zajście w salonie masażu. Helena jest bardzo zaniepokojona oskarżeniami.
Ziemniaczki, ziemniaczki.
Koleżanka pracuje
Ja myślałam, że ty robisz masaże Ewentualnie relaksacyjne, ale nie seksualne.
To nie jest masaż seksualny, tylko erotyczny, no.
Wielka mi...
Znowu lawa obok. Ta była lepsza, bo kowal był.
Podoba mi się, że w ten sposób pracujesz.
Okradziona. Kolejna wiocha.
No wiecie, że szukałem pracy. No, wydałem długo czasu na szkolenie i...
Coś nieprofesjonalnie.
Jak wyleciała!
Kręci.
Dobrze. Masaże
Idę tam, gdzie miałem iść, czyli przed siebie.
Słyszałem, co Helena ci wczoraj pokazała.
W tym odcineczku już będzie dom chyba.
Powinieneś.
Spadnę.
Po twoim przepraszam. Ja nie chcę cię już dzisiaj.
Wow, ale nora, co nie? Klik praw.
Ja
Ała.
Niepokoiła mnie reakcja mojej dziewczyny, ale w sumie wiedziałem, że tak zareaguje. Helena musiała być strasznie zazdrosna, że dotykam innej kobiety. Dla mnie to nie był problem, bo podczas masażu wyłączałem myślenie i nie traktowałem tego jak zdradę.
Wiedziałam, jak bardzo Tomasz marzy, żeby pracować w wyuczonym zawodzie. Nie mogłam mu tego zabronić. Jednak z drugiej strony nie wiedziałam, czy będę w stanie zaakceptować jego nieetyczne zajęcia.
Następnego dnia Helena wybrała się do plenerowej siłowni razem ze swoją przyjaciółką Martyną Chrystkiewicz. Kobieta ma nadzieję, że Martyna pomoże jej zdecydować, jak powinna się zachować w stosunku do ukochanego.
No i zeszłem. Przy wodzie zamieszkamy może.
W ogóle seksualne.
Sama nie wiem. Bądź co bądź przychodzą do niego klientki. Sprawia im przyjemność. Przynajmniej tak to sobie wyobrażam.
Wiem. Znalazłam go pierwszą stronę.
Ty, a może znajdziemy coś na forach erotycznych?
Ale dlaczego mieliby coś o nim pisać?
No jak to? No w internecie można znaleźć wszystko. Jeżeli jest dobry w tym, co robi, na pewno ludzie sobie nawzajem go polecają.
Co takiego?
Chwilę później zaniepokojona Helena poprosiła Martynę, żeby ta sprawdziła, czy w internecie jest jakaś wzmianka o erotycznych masażach Tomasza.
O, jest wątek o nowym pracowniku w salonie masażu. Czytaj. W poniedziałek wybrałam się na magię do cyrku. Okazało się, że pan Rafał już nie pracuje, więc postanowiłem swojego następcy.
Lisek. Super.
O, widzisz, od razu komentują jego wygląd.
Poczekaj, bo coś jest jeszcze.
Ma cudowne ręce i szczerze mężczyzna mnie tak nie zadowolił.
I jak tu twierdzić, że to nie jest usługa seksualna?
Chwilę, bo tu jest dowód na to, że on jednak nie oferuje usług seksualnych.
To znaczy?
Postanowiłam wprost spytać pana Tomka, czy możliwe jest spotkanie w moim mieszkaniu. Stary mężczyzna stwierdził, że ma partnerkę i nie oferuje niczego poza masażem.
Marne pocieszenie.
Ale poczekaj, jest coś jeszcze. Ruchy masażysty kątem są tak zmywające, że aż
Dobra, przestań. Ja już nie chcę tego słuchać. Fakt, że kobiety odczuwały seksualną przyjemność, podczas gdy mój chłopak wykonywał straszliwie mnie wkurzał.
Lawa.
To było nie do zaakceptowania.
Za chwilę. Helena jest zszokowana usługami, jakie oferuje jej chłopak.
Byłaś agresywna wobec klientki?
O nie, nie, ja jedynie skrytykowałam fakt, że zamawia masaż erotyczny u obcego faceta. Takim prawem! Że nie pozwolę, żeby mój facet brał za pieniądze, rozumiesz?
Czy ktoś potajemnie nagrywa pikantne sceny w salonie?
No i po tej reklamie kończymy odcinek.
Mój facet robi ci dość intensywny masaż.
Skrzywdzonej kobiecie uda się uratować dobre imię.
Ja znowu chcę być anonimowa.
Nara.